Tu Stachowska, wasz profesor odżywienia. Dzisiaj mi nie do śmiechu i to bardzo nie do śmiechu, bo mam przed sobą wyniki metaanalizy. Wczoraj robiłam taki przegląd metaanaliz związany ze zdrowiem psychicznym dzieci i ta metaanaliza dotyczyła odpowiedzi na pytanie, czy siedzenie dziecka w mediach społecznościowych może w jakiś sposób być związane z ryzykiem depresji. Odpowiedź jest, jak pewnie domyślacie się, brzmi tak, niestety tak. Ale skala tego wpływu nawet dla mnie była absolutnie zaskakująca. Bo okazuje się, a badania naprawdę duże, bo to 26 dużych badań, ponad 55 tysięcy uczestników, więc słuchajcie, to nie w kij dmuchał. I badania pokazują, że ten wpływ jest liniowy, czyli im dłużej siedzisz w mediach społecznościowych, tym bardziej jesteś narażony na depresję, ale generalnie te wyniki są szokujące, bo okazuje się, że wyższa wartość, tak zwana wartość TSSM, czyli czasu spędzonego w mediach społecznościowych, że im wyższa jest ta wartość, tam od 0 do 5 godzin nawet, niektórzy potrafią spędzić, tym ten współczynnik ryzyka jest coraz wyższy i wynosi, słuchajcie, 59,6%, czyli te dzieciaki, które siedzą w internecie, siedzą w mediach długo, rzeczywiście to ryzyko depresji jest ogromne, po prostu ogromne. Natomiast dane są jeszcze bardziej wstrząsające, kiedy przeliczono, o ile wzrasta ryzyko depresji na każdą godzinę spędzoną więcej w mediach społecznościowych, w internecie. Słuchajcie, to jest wzrost o 13% i najbardziej wrażliwy na tego typu bodźce negatywne są dziewczyny, dorastające dziewczyny. One niestety, konfrontując się z tą rzeczywistością, no, znacznie częściej właśnie chorują potem na depresję. Takie ryzyko depresji wzrasta szczególnie u dziewcząt, które przebywają więcej niż 5 godzin w mediach społecznościowych. Słuchajcie, to trzeba zacząć naprawdę ogarniać, ile te dzieciaki siedzą w tym internecie. Najważniejsza jest jeszcze jedna rzecz, taka dla mnie bardzo kojąca, a mianowicie też autorzy dają pewne rady, jak sobie z tym poradzić i okazuje się, że niektóre czynniki, w tym aktywność fizyczna, słuchajcie, wracamy do aktywności, jest czynnikiem ochronnym u nastolatków, czynnikiem ochronnym przed depresją, czyli słuchajcie, mniej internetu, mniej social mediów, więcej aktywności fizycznej powinno być znacznie lepiej, bo te wyniki są przerażające. 59,6% wzrost ryzyka depresji z powodu siedzenia w mediach społecznościowych jest niewyobrażalne. To jest niewyobrażalna skala ryzyka, więc okazuje się, że to, co wygląda najbardziej niewinnie, a co widzimy na ulicach, w tramwajach, wszędzie, że wchodzi młody człowiek, ale też starszy człowiek i po prostu siedzi i gapi się w komórkę, to niestety pociąga za sobą ryzyko depresji. Na koniec, kochani, ogromna prośba, bo właśnie usłyszałam, że moje konto jest do bani i gdyby to było dobre konto, to by zasięgi były lepsze, a nie są zbyt dobre. Jeżeli uważacie, że te treści, które ja przekazuję, są dobre, po prostu się nimi dzielcie, bo